Dzień dobry, dzień dobry moi kochani. Dzisiaj dla odmiany jesteśmy w Action. Mamy tutaj poduszkę okrągłą 27,99. Zobaczcie, jakie ładne. Bardzo fajne w dotyku, takie welurowe, naprawdę bardzo przyjemne. No i zobaczcie na to, ile pięknych takich letnich kolorów. Następne. Cudowne, ja już widzę je na tarasie albo gdzieś na jakimś balkonie. Pięknie się prezentują. Tu mamy taką zieloną, jest jeszcze taka żółta i pomarańczowa. 28,99 jedna kosztuje. A ja widzę już następne, które by do niej pasowały. Zobaczcie, 29,95. Ciach pyk, kosztują takie kwadratowe. Myślę, że można zrobić fajny komplecik sobie, nie? Tylko zobaczcie, niestety tych kwadratowych zostało już tylko 3. No i tak jak Wam mówiłam, że poszukuję dywanu za 29,99, 120 na 180 cm. Właśnie ja nie wiedziałam, jaki jest rozmiar, jak mówiłam we vlogu, a tutaj na przeglądzie jest, więc jeżeli ktoś ma, ja kupiłam, rozłożyłam. U mnie jest trochę przymały, ale zobaczę, co wykombinuję, czy on zostanie, czy może dokupię drugi, czy wykombinuję coś innego. Zobaczymy, to wszystko będzie w trakcie. 22,99 takie podusie. Tak wyglądają i jak widzicie są pomarańczowe i zielone, chociaż mi takie kolory nie podchodzą, ale tutaj zobaczcie, coś dla mnie, juhu, coś dla mnie. I wydaje mi się, że to są podusie na zewnątrz, bo one mają taki materiał, jakby były wodoodporne. I jak widzicie, 17,99 kosztuje jedna. Można kupić sobie takie klimatyzatory, 39,99 tu kosztuje taki mały, a tu mamy 99,90 taki duży. Ciekawa jestem, czy się sprawdzają. Aż jestem ciekawa, czy to są wentylator? To są chyba wentylatory. Przechodzimy dalej. No to jest po prostu hit. To jest po prostu hit 19,95. Przepiękne dzbanki. Przepiękne, naprawdę. Dawno nie widziałam takich ładnych dzbanków, chociaż ostatnio jak w Pepco były te, wiecie, które te pomarańczowe, chyba granatowe i zielone, to też mi się bardzo podobały i o, te są szklane i te mi się bardziej podobają. Możecie dokupić sobie szklaneczkę za 4,95 i zrobić fajny zestaw. Zobaczcie, jak to ślicznie wszystko wygląda. A tu jeszcze jest takie coś zamykane. O, już Wam chciałam cenę pokazać pod spodem. Pomyliłam się, to nie ten sklep. I to kosztuje 6,95, ale nie wiem, co to jest, cukierniczka? Nie wiem, nie mam pojęcia, przykrywka. Z przykrywką. 11,95 macie tutaj takie słoiczki.
Słoiczki od razu z pokrywkami. Ja używałam takich do miodów. Te są takie malutkie. Można sobie coś tutaj wrzucić. Jakiś, nie wiem, mały drzemik, czy miodku trochę, czy nie wiem, soku jakiegoś. 24,95. Tu macie taki czteropak. Też kolorowe. Wow, jakie fajne. Powiem Wam, że mi się bardzo podobają. 3,99 kosztuje mały, 6,95 kosztuje większy. I tam sobie piszecie chyba kredą. Na przykład pieprz, sól, liść laurowy i tak dalej, i tak dalej. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Muszę tutaj być kulturalna i przepuścić ludzi, którzy idą. I co ja Wam tu mogę pokazać? Poczekajcie, to już Wam pokazywałam, to pokazywałam. Jest już trochę mniej tych doniczek, bo wiadomo, że to jest taki czas, że doniczki po prostu wychodzą w mgnieniu oka, więc pokażę Wam, 3,49 kosztują spryskiwacze. Teraz spryskiwacze też potrzebne, czy to do domu, czy to gdzieś do ogrodu. Tu macie takie przeźroczyste za 4,49, chyba trochę większe. No i coś, co mi się podoba, 34,99 kosztuje. I powiem Wam szczerze, że bardzo mi się podobają. No i jak ktoś oglądał vloga, ja kupiłam kosze z Action i wkładałam tam, wsadzałam tam swoje szałwie i one by mi pasowały. Zobaczcie, tu jest jeszcze taki mały na stolik, nie? Jakiegoś kwiatka wrzucić. Ja cię kręcę, ja chyba zwariuję normalnie. 12,99. Powiem Wam, że i tak fajne ceny. Myślę, że to nie są drogie kosze, bo jak gdzieś się pójdzie do jakichś innych sklepów, to naprawdę ceny powalają z nóg. Przechodzimy na półeczkę z takimi lampeczkami. 17,99. Taki lampion solarny. Lampion solarny mamy tu. Te mogę polecić. 18,99 moja siostra cioteczna zakupiła sobie i jest bardzo zadowolona. Fajnie one wyglądają, ładnie się świecą. A jak ktoś lubi kamienie, zobaczcie, 24,99, to tu macie takie kamienie. Kiedyś mi się chyba obiło, a nawet tam jest chyba narysowane, że on na kolorowo się świeci. Czy możecie sobie wybrać kolor? Nie wiem, musicie już sobie to przeczytać, bo nie czytałam. Tu mamy te lampy najazdowe i tu jest jedna, 17,99 kosztuje. Co my tutaj jeszcze mamy? 12,99 takie buteleczki i to są też solarne lampki, zobaczcie. Tam w środku macie LEDy, a tu macie ten korek, który się naświetla i też musi to ciekawie wyglądać. Piękne kolory. Idziemy dalej.
Dalej, dalej, dalej. Tu mamy jeszcze takie małe za 12,99. Do postawienia za 11,99. Tu takie te kule, tak jakby szkło pobite 17,99 i też chyba na kolorowo świecą, bo zobaczcie, na dole są kolorowe te kulki. No i takie tradycyjne, tylko trochę w większym rozmiarze. Kosztują 5,99, a tutaj 3,99, trochę mniejsze. Tu mamy następną taką lampkę. Na zewnątrz 29,99. Tu są te wiszące, też świetne. A zobaczcie tutaj, jaka piękna, 44,99. Jejku, jak będę miała już taras taki, wiecie, z dachem, to ja sobie kupię właśnie takie lampy i powieszę, bo to tak piękny klimat daje. Oj, już się nie mogę doczekać. Ale cóż, trzeba jeszcze czekać, trzeba jeszcze czekać, muszę być cierpliwa. I tu jest jeszcze bardzo, bardzo dużo właśnie takich lampek, lampionów. Tu macie za 18,99 lampiony. A jak ktoś chce jakieś takie lampiony podłogowe, 29,95. Nawet spory, tam macie taki słoiczek, żeby włożyć świecę, żeby było bezpiecznie. Wyżej macie za 37,95 też taki duży. I on jest, jak widzicie, z takich sznurków, ale pomiędzy są też druty, nie są to same sznurki. Nie mogę go niestety wyciągnąć, bo nie wiem, jak oni tu go wsadzają. 34,95 kosztuje taki drewniany. Też bardzo fajnie wygląda. Fajnie naprawdę to wygląda. Ten mi się bardziej chyba podoba od tego białego. I idziemy dalej. Co my tu jeszcze mamy? Podkładek jest bardzo dużo. Tu zobaczcie jakieś nowe talerze 16,95. Taki talerz, dosyć ciężki. Nie wiem, czy to jest z jakiegoś metalu. Powiem Wam, że naprawdę, naprawdę ciężkie. Tu mamy takiego liścia i chyba liść 17,95, a tamto 16,95. Nie pamiętam, czy mówiłam, bo że moja skleroza to jest po prostu szok. 8,99 taka podkładka z wikliny, ale nie ma żadnych nóżek, z jednej i z drugiej strony jest taka sama. I dalej, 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 pełno świeczek, wkładów, jest to jejku, w Action też naprawdę bardzo dużo rzeczy można kupić. Wchodzicie do jednego sklepu, możecie kupić sobie budowlane, możecie kupić coś do ubrania, możecie kupić sobie jakieś takie, wiecie, do domu rzeczy, czy basen, czy dużo dla dzieci. Teraz takich pompowanych kółek jest 13,95 ten świecznik, tu macie obok 12,95, 9,95. No i tych 95 jest <laughs> bardzo dużo i zobaczcie, to jest chyba takie same jak te szklanki i te dzbanki. 4,95 i tu za 7,95 jeszcze takie lampiony mamy.
Takie kolory. No ale powiem Wam, moim zdaniem to hiciorem jest ten dzbanek z tymi szklankami, bo po prostu one są przepiękne, przepiękne, naprawdę. Dajcie znać, czy Wam się też podobają, co Wam się najbardziej podobało z tego filmiku, możecie pisać w komentarzach. Tu jeszcze jest taki 26,95, zobaczcie, jaki ładny. Wieszak, ale śliczny, szkoda, że ja kupiłam sobie już, a ten jest taki ładny. Bardzo fajnie wygląda, zobaczcie, tutaj możecie sobie go powiesić na jakichś wkrętach. A jak ktoś nie lubi takich, to tutaj jest sam metalowy za 24,95. Zobaczcie, też ciekawy, nie? Ale mi się bardziej podoba tamten. U mnie bardziej by pasował tamten. Nawet w kuchni <laughs> jakbym powiesiła. Tutaj też są takie małe za 8,95 i tu jak widzicie trzy kolory. Tu jest drewniany, jest biały i jest czarny. Koszyczek za 17,95 i on jest taki, tak jakby z gumy? Nie wiem. Może to jest drut powleczony taką gumą? Nie mam pojęcia, ale takie dosyć miłe w dotyku. I to chyba będzie już na dzisiaj wszystko. Pamiętajcie o subskrybowaniu, o lajkowaniu, o komentowaniu. Wpadajcie na moje vlogi, bo wrzucam ich coraz więcej. Ostatnio było trochę mojego ogrodu, więc zapraszam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj ja życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć.